No to co trzeba zrobić, żeby wejść w nasze ślady? Trzeba przede wszystkim poświęcić bardzo dużo czasu na granie. To jest podstawa, trzeba się nauczyć gry, a dopiero później, jak już wiemy, jak grać, trzeba znaleźć sobie zespół, ponieważ to jest podstawa. W Counter-Strike'u liczy się przede wszystkim drużyna i rozwój dopiero powstaje wtedy, jak się razem z drużyną współpracuje, trenuje, przygotowuje taktyki i cokolwiek jeszcze trzeba, żeby właśnie wygrywać mecze. Także,
Jedna ważna rzecz. Nie można się denerwować podczas gry, kiedy nie wychodzi.
ale to już jak jesteśmy na turnieju.
Ogólnie, wszędzie nie można się denerwować.
To prawda. Także na spokojnie, dużo czasu i do przodu.
I do przodu.
Jak ktoś już osiągnie pewien poziom w graniu w Counter-Strike'a, no to następnym krokiem powinno być znalezienie odpowiedniej drużyny i granie w jak największej ilości turniejów, lig internetowych, grać mecze oficjalne, żeby zdobyć jakieś tam doświadczenie. I dopiero z czasem można pomyśleć o szukaniu potencjalnych jakichś sponsorów po wygraniu paru takich turniejów. Także małymi krokami do przodu.
Gaming w Polsce nie jest jeszcze tak rozwinięty, żeby można było zarabiać z tego tak dużo pieniędzy. To znaczy są wyjątki, tak jakby można popatrzeć na naszą drużynę. Jesteśmy jedną drużyną tylko w Counter-Strike'a, która zarabia więcej pieniędzy. Porównując do Ameryki czy innych krajów, gdzie już normalnie są gaming house'y, czyli mieszkania dla graczy, gdzie normalnie grają codziennie, jest to dla nich jakby praca, no to nie ma porównania w Polsce co do Ameryki lub do właśnie do innych krajów. Podczas gdy gramy w CS-a, tak z tego Counter-Strike'a, też normalnie uczymy się, możemy połączyć te dwie rzeczy bez problemu, naukę z CS-em, tak samo można by połączyć CS-a z pracą, więc nie widzę tutaj problemu, żeby połączyć właśnie te dwie rzeczy. Tak samo myślę, że rodzic każdego tam dziecka, czy swojego syna, czy córki mógłby pozwolić spokojnie grać im, bo można z tego w przyszłości dużo wyciągnąć.
Właśnie nie można zapominać o tym, żeby granie nie było jedyną czynnością, którą się wykonuje. Między innymi powinno się pamiętać o aktywności fizycznej, bo to chyba później bardzo ubolewa wśród grających, albo przynajmniej taki jest stereotyp. Także staramy się go burzyć zazwyczaj. A poza tym, no właśnie tak jak Janusz powiedział, są z tego możliwości w dzisiejszych czasach. Coraz więcej opcji. No, ja już gram te 14 lat. Mam nadzieję, że w przyszłości dalej będę pracował tak jakby we sporcie, nawet po skończeniu grania. Teraz powstała nowa funkcja menedżera zespołu, przykładowo e-sportowego, który pomaga drużynie w samej grze. Także no, opcji jest bardzo dużo i myślę, że każdy odnajdzie w tym coś dla siebie.
Make some noise for Virtus.Pro!